Siemanko, siemanko, właśnie wracam z przejażdżki z siłowni i naszła mnie taka ciekawostka, ciekawa myśl, ponieważ widziałem kilka postów ostatnich przemian w internecie różnych trenerów, którzy prowadzą swoich podopiecznych i są tam takie zmiany. Ewidentnie widać, że to są zawodnicy, że będą pewnie startować niedługo w jakichś tam zawodach i taki trener jeden z drugim chwali się przemianą gościu przed przemianą i ten sam typ po przemianie. Oczywiście tam czasu nie za bardzo jest określonego, ani wagi, mniejsza o to, jest ogromna różnica, ogromna różnica w masie mięśniowej. I do czego zmierzam? Ano, chodzi mi o to, że oczywiście, jeżeli ktoś jest zawodnikiem i chce startować w zawodach, to jak najbardziej musi wejść po prostu na ciemną stronę mocy, bo tam wszyscy to robią. Natomiast ciekawostką jest dla mnie to, czy taki trener, który bierze swoich podopiecznych właśnie do trenowania na zawody i dostarcza im w jakiś sposób plany takie treningowe zawierające te wszystkie elementy dopingu, czy on przypadkiem nie mówi tym ludziom również o tym, że stosując w takich ilościach doping będą mieli bardzo duże ubytki na zdrowiu, bo zarabianie na cudzej krzywdzie, a trzeba powiedzieć to wyraźnie, że stosowanie dopingu to przede wszystkim oprócz ogromnych przyrostów jest bardzo duże ryzyko utraty zdrowia i o tym nie każdy ci powie. A najgorsze w mojej ocenie jest to, że jeżeli już trenujesz i stosujesz doping i jesteś ze swoim trenerem, to powinieneś od niego dostać całe know-how, jak funkcjonować, jak potem będziesz się czuł, kiedy z takiego towaru zejdziesz. I jestem ciekaw, czy ci trenerzy o tym mówią szeroko, czy tylko żyją tym, że gdzieś tam w tle mają być wielkie zwycięstwa, wielkie puchary, a zdrowie ich podopiecznych jest jakby drugorzędną sprawą. Oczywiście nie mówię tutaj o jakichś tam osłonkach na serce, na wątroby i tak dalej, tylko ogólnie w całkowitym bilansie, czy rzeczywiście nie jest tak, że liczy się tylko biznes, kasa, dobry flow dla takiego trenera, który jeżeli doprowadzi jakiegoś tam podopiecznego do sukcesów krajowych, to przynajmniej sam będzie się reklamował. I to właśnie takie moje drobne przemyślenia w tej sprawie. Sam zajmuję się zmianą podopiecznych, ale oczywiście ja nie wyobrażam sobie, żeby takich podopiecznych prowadzić na dopingu, ponieważ moi podopieczni zazwyczaj nie startują w zawodach, a jeżeli już coś takiego się dzieje, to wydaje mi się, że zdrowie ludzkie jest przede wszystkim najważniejsze. Trzeba tak to wszystko zorganizować, żeby po prostu ktoś nie ucierpiał, bo najmniejszy problem jest to, jaką ktoś ma reputację jako trener, w sensie ile ma polubień, ile ma obserwujących jako trener. Bardziej chodzi o to, żeby osoba, która osiąga sukcesy i w tym momencie, kiedy osiąga te sukcesy, jest niesiona euforią, dziękuję swoim trenerom i wszystkim, kiedy od tego trenera odejdzie, a zawsze kiedyś to się skończy, bo nie ma możliwości, żeby całe życie być startującym zawodnikiem, czy koszt zdrowia później nie będzie taki, że trener zapomni o tym człowieku albo odrzuci go, albo po prostu generalnie, no wypracowałeś dla mnie zyski, zrobiłeś dla mnie fajny PR, dzięki tobie mogę dalej sprowadzić nowych podopiecznych, mieć dalsze sukcesy na arenie międzynarodowej czy krajowej, ale ty już jesteś jakby skończony dla mnie i tyle. Także taka dzisiaj mnie rozkmina naszła. Zastanawia mnie to bardzo, jak to funkcjonuje w tym świecie kulturystycznym, ponieważ ja jestem bardzo mały, nie znam się na tym tak dobrze i w sumie ja jestem Bogu dziękuję, że mój trener jednak konsultuje ze mną wszystko w taki sposób, żebym był jak najbardziej zdrowy. Ja też tego pilnuję, jestem świadom tego, co się ze mną dzieje i sam trenując, moje przyrosty są takie naprawdę realne, 2-3 kilo w ciągu roku. To jest maks, który właściwie jestem w stanie wypracować po długoletnim treningu siłowym. Mój organizm jest już przystosowany do treningu, więc nie mam ogromnych przyrostów, ale są one zdrowe, powiedzmy zdrowe na tyle, ile pozwala mi moje zdrowie oraz te środki, które stosuję w tym czasie. Natomiast no, ja nie chciałbym być taką osobą, gdzie postawiłbym swoje zdrowie, zrobiłbym wszystko, żeby być ogromny, zwalisty, fajny przez jakąś chwilę, a potem, no nie daj Bóg, zostać samemu z tym wszystkim. Myślę, że to by było słabe. No ale to są takie moje przemyślenia ciekawe. Co wy byście na ten temat powiedzieli?